Oliwka Brazil czy Kara?
Kara.
Kara.
Tak.
Ale jak przy tym jesteśmy, to zróbmy małą dygresję
Mhm.
o tych młodych właśnie. Co ty na Oliwkę Brazil? Czy ciebie to bulwersuje? Czy ci się podoba?
Właśnie widzisz, w sumie dobrze się zatrzymać.
Czy siostrzaństwo ją wspierasz? Czy, czy wiesz?
Tak.
Mhm.
Tak, nie mam z tym problemu. Dlaczego wybrałam Karę?
Mhm.
Dlatego, że czuję w niej więcej prawdy.
Mhm.
Więcej potrzeby, więcej głodu, naturalności i może nie jest tak doskonała technicznie, flowowo, jak, jak jest wyprodukowana Oliwka, tak to precyzyjnie ujmę.
Oliwka.
I może nie jest tak wizualnie kontrowersyjna,
Nie no jasne, poczekajmy na płytę Oliwki w ogóle, bo na razie mamy to trzy cztery kawałki chyba tam razem z Odebi, nie?
jak, tak, no ale no nadal już można coś na temat wizu, mu, muzyki czy przekazu i wizerunku powiedzieć, tak?
Tak. Wizerunku.
Więc może nie jest, może nie jest, może nie jest, może nie jest tak popularna, może nie ma takich wpadających w ucho refrenów, ale ja czuję w niej bardziej większą prawdę, a ja zawsze stanę po stronie prawdy.
Mhm. Mhm.